Serdecznie Państwa witam na czwartej sesji Ogólnopolskiego Konkursu Przestrzeń Wyobraźni. Dzisiaj jak zwykle będziemy omawiać dwójkę Państwa zdjęcia. Przedstawiam Leszka Lesiczkę, prezes Stowarzyszenia Pryzmat.
I Antoni Rut, prezes Związku Artystów Plastyków.
Proszę Państwa, możemy na początek sobie opowiedzieć troszeczkę o zdjęciach takich pejzażowych. <clears throat> Tutaj mamy zdjęcie Anny Klinkosz, kolorowy zawrót głowy. <clears throat> Bardzo ciekawa fotografia, która pokazuje nam las w takim stylu niecodziennym, bo my na co dzień nie, nie patrzymy na, na drzewa w ten sposób, nie zauważymy, nie zauważamy w ten sposób lasu, patrzymy zawsze przeważnie pod nogi. Natomiast tu jest bardzo pięknie pokazana taka grafika, gdzie wykorzystano pnie drzew i żółte korony drzew. Jak również mamy tutaj fotografię Witolda Króla, <clears throat> Czarny Smok. Też ciekawa fotografia, ponieważ widzimy tutaj inną porę roku, to jest zima. Bardzo ciekawie wysuwa się z lasu ten, ta lokomotywa. Kapitalnie tutaj pokazany ten dym, który wyskakuje tam z komina. Jeżeli chodzi o jakieś usterki, no ja bym usunął na przykład graf, później w programie graficznym ten słup, który troszeczkę tutaj nam psuje ten widok, no ale może zostać jako taki element związany z koleją, z torami. I trzecia fotografia to jest słońce malowane. Tutaj mamy pejzaż taki nadmorski i to jest prze-, opracowany graficznie, więc autor tutaj wykonał pewną, pewną grafityzację, która pokazuje nam taką płaskorzeźbę. Uzyskał taki efekt płaskorzeźby, bardzo, bardzo dobrze to zrobił. Co ty uważasz o tych fotografiach?
Tak dużo już powiedziałeś na temat poszczególnych tych ujęć. Ja może po prostu odniosę się, się tak ogólnie do sztuki, do tej sztuki fotograficznej. Jakby na to nie spojrzeć, sztuka fotograficzna, która no, w pewien sposób oddaje tą rzeczywistość, którą nieraz chcemy po prostu tak podświadomie ujrzeć. To, co mamy w sercu, to, co nieraz nam w duszy gra. I może ta sztuka, no jest, jak zauważamy, jest jednym ze sposobów rozróżniania dobra i zła. Jednym ze sposobów poznawania tego, co dobre. Do oddania takiej fotografii, żeby oddać taki obraz, pokazać nam taki obraz, no w pewien sposób e, artysta musi doznać jakiegoś wstrząsu. Tego wstrząsu nazywamy metafizycznego. Żeby w pełni przeżyć rzeczywistość tego świata, rzeczywistość swojego ciała, no i rzeczywistość swoich, swoich myśli. I ja myślę, dopiero skumulowanie tych przeżyć oddaje ten obraz. Wtedy się zauważa to, co nas otacza i to, to co z tej rzeczywistości możemy wybrać najpiękniejszego.
Teraz wrócimy może na moment do aktów przysłanych przez Agnieszkę Mocarską. Są to trzy fotografie. Pierwsza na ołtarzu, podobna fotografia już była w poprzedniej sesji. Potem jest na spacerze i pod tytułem Zasłuchana. Sprawa tego rodzaju, że wszystkie trzy fotografie łączy faktura oraz barwa. Wszystkie są w takim odcieniu sepii, z taką dość mocną fakturą i bardzo dobrze. W takim cyklu to jest dobrze widziane. Natomiast jeżeli o tą fotografię chodzi, tą pierwszą na ołtarzu, to ja mam pewne wątpliwości co do tytułu, bo przedtem było zdjęcie zatytułowane Na ołtarzu wiedzy. No to ja myślałem, że może autorka zmieni na ołtarzu sztuki, <clears throat> ale pozostawiła samo na ołtarzu. Ja jestem za tym, żeby jednak nie dawać tytułów takich dwuznacznych, bo potem nie wiadomo, o co chodzi i każdy zamiast zastanawiać się nad dziełem, to rozmyśla, co też tam można jeszcze do tego sobie dograć. Druga rzecz to te wszystkie elementy, które tutaj widzimy na tej fotografii, wydają się, że za chwilę spadną na tę modelkę. Powinno to być troszeczkę inaczej rozwiązane. W, w pracy na spacerze jest bardzo dobrze pokazane, natomiast lekko należałoby tą postać odsunąć od krawędzi, żeby tak miała troszeczkę oddechu więcej. Bardzo dobrze jest pokazany ten spacer tak, po takiej łące, bo to bardzo dobrze pasuje tutaj yy, taka yy, naga kobieta w takim zwiewnym materiale i właśnie po gołej trawie na boso to bardzo dobrze pasuje, tylko tej trawy powinno być więcej, czyli na przykład na tych pozostałych kostkach również. Trzecia fotografia to jest y, zasłuchana, też bardzo dobra kompozycja, w której y, tutaj ta kobieta siedzi i zasłuchana w tą muzykę. Muzyka jest tutaj pokazana w cieniach nuty bardzo dobrze.
Ze szczegółami opisujesz, także nawet gdybym nie patrzył teraz na tą fotografię, to bym te obrazy jakoś tak nawet podświadomie ujrzał. Może w ten sposób zacznę, że największym urokiem świata jest jednak urok drugiego człowieka. I właśnie przy takich fotografiach ten urok no, w pełni zauważamy, w pełni doświadczamy. No człowiek, tak jak poeta powiedział, że ma w sobie milczenie morza, zgiełk ziemi i muzykę powietrza. I w związku z tym, jakby nie spojrzeć na to ciało ludzkie, przede wszystkim na akt kobiecy, no doznajemy takiego y, wstrząsu piękna, takiego zainteresowania pięknem. Tak jak malarze nieraz wypowiadali się w ten sposób, że no, no właśnie najbardziej godny podziwu to jest przede wszystkim akt y, kobiecy. I proporcje, które możemy zauważać w całej naturze i się zauważa w całej naturze proporcje, ale, yy, ale można w, do, odnieść te proporcje w stosunku do człowieka w ten sposób, że jednak proporcje są w całej naturze, ale tylko człowiek jest prawdziwym cudem natury.
Myślę, że na koniec tutaj jeszcze powiemy o dwóch pracach <clears throat> Ewy Sierokosz, Przenikanie i Tajemnicze drzwi. Są bardzo ciekawe prace, ponieważ tutaj jest, właściwie to jest realistyczna fotografia, która, w której wykorzystano pewne odbicia w szybie. W związku z tym powstają takie nierealne światy. Bardzo dobrze jako taka praca nierealistyczna. Druga praca <clears throat> jest, no to już jest opracowanie graficzne i w tej pracy jest bardzo ciekawie pokazane, bardzo ciekawie pokazane są drzwi, takie uosobione, które mają ręce, oczy, wydają się te ręce do nas wyciągać. Nie wiadomo, czy są wesołe, czy smutne, czy nas zachęcają do tego, żeby wejść przez te drzwi, czy, czy one chcą wejść właśnie do naszego świata. Ale bardzo ciekawa fotografia, właściwie grafika, która pokazuje nasze możliwości, jeżeli chodzi o wyobraźnię.
No, można by tutaj pokusić się o takie zdanie, że właśnie żyjemy po to, żeby odkryć piękno, a wszystko pozostałe jest tylko taką sztuką oczekiwania. Kiedy nam przyjdzie taki pomysł do głowy, co z tym pomysłem zrobimy, to można po prostu, no po prostu zauważyć tutaj na tych zdjęciach, jak autor podszedł do tego tematu. Tu można także jeszcze może przytoczyć słowa Szekspira, że jesteśmy z tego samego materiału, co nasze, nasze sny. I właśnie połączenie naszych snów z tą rzeczywistością, która wydaje nam się taka piękna, doskonała, dopiero do, tworzy ten obraz, który nas tak y, potrafi wciągnąć, zainteresować.
Proszę Państwa, to tyle. Ja zachęcam Państwa do wejścia na stronę fotoplastykon kropka com kropka p l i oceniania, wpisywania własnej recenzji, do punktowania, jak również zachęcam przede wszystkim do przysyłania zdjęć na konkurs. To tyle. Do zobaczenia.
Dziękujemy.